Widzowie, jak widzicie, mam tu siedem ka Star Pointsów i zgadnijcie, co będziemy robić. E, tak, otwierać megaboxy. Ale zbierałem na też jakiegoś fajnego skinka za dziesięć ka, a brakowało mi już trzy ka. Tylko że za koniec sezonu dostałem bardzo mnóstwo, dlatego mam tyle, siedem ka. Więc, po, os, więc stwierdziłem, że otworzę tego megaboxika i, i dużą skrzynkę za to. E, polecimy z małej lury i lecimy z dużą skrzynką. pięćdziesiąt osiem golda, osiem punktów do Gale'a, dziesięć do Erika i dwanaście do El Primo. Niestety nic. Dobra, kupuję megaboxa i teraz zamykam oczy. Co tam? Siódemka? Siódemka, naprawdę? Naprawdę siódemka? O M G. O M G. Ja nie wierzę. Dobra, otwieramy. dziewięć punktów do Daryla. Okej. dwanaście punktów do Piper. trzynaście punktów do Jackie. trzydzieści dwa punkty do El Primo. czterdzieści jeden punktów do osiem bitowca. Fajny gadżet do Brocka, którego bym chciał oczywiście. I fajny gadżet do Bibi. Naprawdę, jestem zadowolony. To bo nic mi nie leciało i to jest PogChamp. Po co się moim zdaniem? Okej, to może teraz zagrajmy dwie rundy i wypróbujemy każ- każdy z tych gadżetów. Akurat jest jeden, są bonusowe mapy na Game Graba, więc te dwie postacie się nadają na to. Więc no super, jestem zadowolony, naprawdę. Mm, dobra. Okej. Akurat ktoś wymyślił taką mapę. Troszkę przyciszę, żeby nic nie było słychać. Okej, rozwalamy tutaj typów. Oh, fuck. O, Spike jest bohaterem. E, on tam chyba nasz broń, prawda? Oczywiście, że tak.
Don't do that. Okay, okay.
A, on ma tam safe? Ech. Uj.
Rocket Rain! I'm on top of my game. Oh, you're so lucky.
Dobra, obiłem coś tam. Bo oni tam są.
Nie! Aj, aj, aj. Dobra. No moim zdaniem to była bezsensowna mapka.
It's go time.
E, dobra. Tutaj mnie ktoś zaprosił, ale nie, nie, nie teraz. A ty, a ty. Dobra. Niedługo też poleci odcinek, jak wszystkie postacie nadrabiam. I znowu dostam, i znowu będę miał tyle dużo pucharków. Tak, będzie taki odcinek, dobra. To spróbujmy to Bibi. Z moim gadżetem oczywiście. Coś wykierować. Dobra. Akurat taka mapa. A to chyba najlepsza z wszystkich. O matko, oni są już bliżej. Aj. Trudno się mówi. <sighs> Moim zdaniem to było nawet spoko, śmieszna, śmieszna. E, dobra. Myślę, że e, tak, no tak naprawdę nie użyliśmy w ogóle tego gadżetu. Tej Bibi, to zagrajmy jeszcze solo tą Bibi. Okej. Okay. Zmieniłem klanik. Właśnie jak mogliście zobaczyć na pauzie, może ktoś jak zatrzymał, to wiem, w którym klanie jestem. Ehm, to nieważne. Pewnie każdy zobaczy. Dobra, rozwalamy tutaj skrzyneczki. Dobra, obijam wszystkie skrzynki na low. Teraz ja je zabieram. Dobra. Dobra taktyka. Dobra, rozwalamy tutaj skrzynkę i mamy już pięć cubesów. No dobra sumka. Gadżet. Dobra. Tutaj się troszkę już przydał bardziej. No, to nie sarkazm. O, właśnie takiego bym bossa kupił. Jakby nie ten opening. Dobra, ale i tak nie miałem, co nie? <sighs> O, co tam, bo kombinuje. O, Tara weszła w tamte bomby. Ej, nie, no to chyba sobie pochillujemy. Do jakichś czterech zadymiarzy. Ale chillera. Szkoda, że nie ma żadnych emotek. To Bibi. O! Tutaj się nie spodziewają, że ja jestem tutaj jako Bibi.
Dobra. Czaję się na nich. O, dostał ładną bombę. Prawda, ładną dostał bombę. Aj! Ten głupi! Aaaa! No to nie trafi.
Show some respect.
Aj! A pewnie używał outtime. No i tak trafiał. Tak bywa. Zagrajmy teraz na stole z tym Brockiem, z gadżetem. Ale kurde, gdyby jeszcze jakby z tego, z tego megaboxa był bieg Star Power. Star Power byłyby lepsze, moim zdaniem. A co by jeszcze było, jakby jeszcze tak postać jakaś była. To byłoby super. Ale nie o tym, no próbujemy gadżety nowe. No i tyle w temacie. Ty, Emz jakaś. Chyba nie idę w drogę. Acz chyba nie idę w niej ślady. Odpalę gadżet na przygotowanie. Znaczy na wypadek też może być. I myślę. Właśnie tam jest poszła, widziałem. Dobra. Jak ten Brock będzie przychodził, to strzelę tym gadżetem. Ale co można się zabawić, można sprawdzić ten krzaki. Dobra, czekam. Ajajaj. A mogłem jednak sprawdzić. Dobra, dostał, dostał. Pokcząp. O! Trudno się mówi.
Let's do this.
Ja się chyba będę z wami żegnał. I zobaczymy się w następnym odcinku. Całuski!